Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie?
Niech się dzieje wola nieba.
Z nią się zawsze zgadzać trzeba.
Bywa, że plan bogaty, a skutek ubogi. Od zamiaru do rzeczy jest ładny szmat drogi.
Wszystko, bracie, ci wyjdzie, jak się należy.
Żyć się nauczysz, gdy w siebie uwierzysz.